OpenAI właśnie wypuściło swój oficjalny optymalizator promptów i jest kompletnie darmowy. Zmienia Twoje chaotyczne prompty w idealne instrukcje zaprojektowane, by wyciągnąć najlepsze rezultaty z modeli takich jak G P T pięć, Gemini czy Claude. I na pewno widziałeś masę filmów lub ludzi próbujących Ci sprzedać jeden złoty prompt, em, na rozmowę z czatem G P T lub ich całą bibliotekę. Ale zanim klikniesz w jakikolwiek link z komentarzy pod tamtymi filmami i zajarasz się, jakie to super rozwiązania, to zobacz najpierw ten film, a zobaczysz, że to, co inni próbują Ci wcisnąć, to kompletne bzdury, które się po prostu dobrze klikają. Także dziś pokażę Ci oficjalny, darmowy optymalizator promptów, który jest dostępny dla każdego w Playground. To jest ta funkcja, o której prawie nikt nie mówi, a która jest game changerem. To narzędzie nie jest głupim automatem, ono Cię uczy. Także lećmy od początku. Czym w ogóle jest Prompt Optimizer w G P T? W największym skrócie to jest funkcja wbudowana w OpenAI Playground, która jednym kliknięciem bierze Twój normalny, niechlujny prompt i zamienia go w wysoce ustrukturyzowaną, precyzyjną instrukcję dla A I. To narzędzie nie pojawiło się znikąd. Jest skrojone pod najnowsze i najpotężniejsze modele, w tym G P T pięć, które mają w standardzie funkcję rozumowania i wymagają dużej precyzji, żeby pokazać pełnię ich możliwości. Co ono tak naprawdę naprawia? Po pierwsze, wykrywa sprzeczności w Twoich poleceniach. Koniec z promptami, które same sobie zaprzeczają. Po drugie, naprawia niejasne formaty wyjściowe. Chcesz tabelę? Dostaniesz tabelę, a nie ścianę tekstu. I po trzecie, usuwa redundancję, czyli niepotrzebne lanie wody, które tylko marnuje Twoje tokeny i wprowadza chaos. Także nie ma co się oszukiwać, większość z nas pisze prompty na szybko, a to narzędzie jest jak automatyczny redaktor, który po nas sprząta. Ale jak to działa w praktyce? No to przejdźmy teraz na ekran komputera i sam zobaczysz, jakie to jest proste. Także przede wszystkim wchodzisz na platform kropka open A I kropka com, potem wklejasz swój zwykły prompt o tutaj. Także weźmiemy sobie na przykład taki przykład. Napisz, e, posta na social media o nowym e-booku A I, ma być fajny i zachęcający i klikasz ten magiczny mały przycisk Optimize. No i czekamy, aż nasz prompt zostanie zoptymalizowany. W tym przypadku zmiana jest dosyć niewielka, ale sprawdźmy, jakie odpowiedzi dostaniemy od Gemini po zwykłym i zoptymalizowanym prompcie. A dlaczego Gemini? Bo zoptymalizowanych promptów możesz używać w każdym narzędziu A I. Także nie musi być to tylko ChatGPT. Zobaczcie tutaj sami. Wystarczyła niewielka zmiana, a zoptymalizowany prompt przygotował dużo lepszą odpowiedź niż nawet trzy propozycje mniej zoptymalizowanego promptu. Dlatego właśnie precyzja w zapytaniach jest tak cholernie ważna i nauczenie się tego jest kluczem do rozmowy z A I. Także czasem zmiana dwóch, trzech słów lub zdania w prompcie może nieporównywalnie polepszyć wyniki odpowiedzi A I.
Ale dobra, weźmy teraz troszkę bardziej, a nawet bardzo rozbudowany przykład, żeby zobaczyć pełnię możliwości tego narzędzia. Prompt sam w sobie nie jest zły, sądzę, że lepszy niż dziewięćdziesiąt procent promptów, które napisałby przeciętny użytkownik, ale i tak mógłby być lepszy, więc go zoptymalizuję. Wklejam, no i czekamy, co się stanie. Także zobacz, jakie zmiany zostały wprowadzone i jak zmieniła się struktura samego promptu. Zamiast ogólnikowej prośby mamy precyzyjną instrukcję z rolą, zadaniem, formatem, kontekstem i formatowaniem Markdown, czyli formatowaniem, w jakim powinno się pisać prompty dla narzędzi A I. To jest dokładnie to, czego A I potrzebuje, żeby jak najlepiej wykonać nasze zadanie. Pod każdym zoptymalizowanym promptem dostajesz również listę wyjaśnień, typu usunięto niejasne sformułowania lub redukuje ryzyko niepełnej lub niezgodnej odpowiedzi. A teraz zobaczymy porównanie wyników tych dwóch promptów, czyli oryginalnego oraz zoptymalizowanego poprzez to narzędzie. Także tutaj mamy wynik pierwotnego promptu, który nie jest zły, bo tak jak powiedziałem, prompt sam w sobie był naprawdę dobrze skonstruowany, ale wynik tego zoptymalizowanego jest wciąż lepszy. Jest czytelniejszy i ma według mnie ciekawsze propozycje treści na social media, jak i propozycje trzech wideo. I to jest serio super. To tak jakbyś miał darmowego trenera od prompt engineeringu, który patrzy ci przez ramię i mówi: ej, to zdanie jest nieprecyzyjne, zmienię w ten sposób, a dostaniesz czterdzieści procent lepszy wynik. Serio, OpenAI dało nam darmowy mini kurs ukryty w jednym przycisku. No i teraz wisienka na torcie. Dlaczego to jest tak kluczowe, zwłaszcza w kontekście modeli jak G P T pięć? Nowe modele G P T w standardzie mają rozumowanie i dostawcy wprowadzają coś takiego jak reasoning effort, czyli poziom wysiłku myślenia. I przed udzieleniem odpowiedzi możesz mu powiedzieć, żeby myślał minimalnie przy prostych zadaniach albo na maksa przy bardziej złożonej analizie. I mówiliśmy o tym już na samym początku, jak G P T pięć był wprowadzany. I okazuje się, że OpenAI rzeczywiście samo to sugeruje. Zobacz, jak wkleję tutaj prompt po optymalizacji, to mam właśnie tutaj to napisane. I dobrze napisany, precyzyjny prompt pozwala Ci używać niższego poziomu wysiłku i oszczędzać tokeny, jednocześnie dostając świetne wyniki. I to jest realna oszczędność i potężna optymalizacja pracy. Dodatkowo OpenAI najlepiej wie, jak zaprojektował sposób myślenia w G P T pięć i właśnie te rady dostarcza nam w formie takiego narzędzia do optymalizacji. Także mam nadzieję, że w tym filmie dowiedziałeś się, jak potężne jest to z pozoru proste narzędzie. Ale tutaj wstrzymajmy się na chwilę, bo musisz pamiętać, że to narzędzie jest jak kalkulator. Jasne, kalkulator pomoże Ci w mnożeniu, ale mimo wszystko dobrze jest umieć liczyć w głowie. I dokładnie tak samo jest z promptami. Ten optimizer zrobi z Twojego chaotycznego polecenia lepszą wersję. Ale prawdziwa moc polega na tym, żeby samemu wiedzieć, jak pisać precyzyjne instrukcje i do czego w ogóle je wykorzystać. I właśnie tego uczymy w Startuj A I Plus.
To nie jest szkolenie z jednym złotym promptem, jak wiele osób próbuje sprzedać. To jest pełna droga od zera do świadomego użytkownika A I. A dołączając dodatkowo otrzymasz Perplexity Plus wartości osiemset złotych na rok za darmo. I od pierwszego września włączamy tryb odblokowania jednej lekcji dziennie, także jeśli chcesz mieć odblokowane wszystkie lekcje od razu, to masz czas na to do końca sierpnia. A jeśli film dał Ci chociaż jedną nową myśl, to wiesz co zrobić. Subskrypcja i dzwoneczek to dla nas sygnał, że idziemy w dobrym kierunku i mamy tworzyć więcej właśnie takich materiałów. Także pamiętaj, że to narzędzie, które dzisiaj pokazaliśmy, to dopiero początek, pokazuje kierunek, w którym idzie A I i w którym my jako użytkownicy powinniśmy się rozwijać. A Ty daj mi znać, czy testowałeś już może optymalizator, a może masz jakiś swój trik na pisanie lepszych promptów, którym chcesz się z nami podzielić, to daj znać w komentarzu, chętnie poczytam. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki wielkie, że tu zajrzałeś, że obejrzałeś ten film, no i widzimy się niedługo w następnym. Cześć!